Mandaryna, zaprosiłaś nas dzisiaj do jednego z miejsc, w którym uczysz innych, jak tańczyć. No i właśnie tak się zastanawiam, bo czy taniec zawsze musi być pasją, czy można na przykład go polubić, gdy ktoś zapisze się na twoje zajęcia?
Oj, pewnie. Nie, nie, taniec musi być pasją od początku, jak człowiek tylko słyszy muzykę, można się wkręcić w trakcie. Jest dużo takich osób, które gdzieś tam szukały swojej drogi, dotarły na naszą salę i okazało się, że właśnie to ich kręci i to lubią robić i od tego się też zaczyna. Niektórzy chcą bardzo, są sfokusowani, wiedzą, że chcą tańczyć, a inni szukają swojej drogi akurat.
Jak wyglądają twoje zajęcia?
Więc super, no my jesteśmy szkołą, która uczy hip-hopu, tańca hip-hop. No i tańczymy z dziećmi, z juniorami, z dorosłymi. I w zasadzie tak wyglądają te zajęcia. Ja się bardzo cieszę, że ludzie lubią tańczyć, że to jest ich pasja, że mogą się wyładować, bo taniec jest czymś niesamowitym. Można tak bardzo w fajny sposób wyrazić to, co się ma w środku. Naprawdę codziennie ma się inny humor i codziennie ten taniec jest inny, więc to jest fajne.
A zdarza się, że na przykład przygotowujesz jakieś osoby do tego, aby wzięły udział w programach tanecznych, które są emitowane w Polsce bądź za granicą?
Czasem gdzieś tam tancerze się pojawiają, ale teraz skupiamy się głównie na tym, żeby robić przedstawienia, spektakle taneczne. Chcemy móc coś ludziom przekazać, odrobinę więcej, więc w tym roku na tym się bardzo fokusujemy, żeby móc tutaj na scenie wystąpić i z jakimś przesłaniem.
Czy zainteresowanie tańcem jest wciąż duże?
Zainteresowanie tańcem jest super, coraz fajniej jest i coraz więcej ludzi chce tańczyć. Wiadomo, tylko w pandemię była jakaś taka chwilowa przerwa, ale i tak każdy tańczył gdzie mógł, w kuchni, w pokoju, na korytarzu. Więc cieszymy się, że znowu zebraliśmy się na sali i możemy sobie ćwiczyć fajnie i tańczyć. No my zajmujemy się hip-hopem, więc to płynie w naszym krwiobiegu. No i ja bardzo się cieszę, bo już niebawem otworzymy dwa nowe miejsca w Sochaczewie i w Pruszkowie, więc fajnie, bo poszerzamy naszą rodzinę taneczną i z tego się bardzo cieszę.
To gratulujemy Ci serdecznie, bo na przykład Agnieszka Kaczorowska zamknęła swoją szkołę tańca, więc to nie zawsze jest tak, że każdy biznes idzie w 100% dobrze. Czy u Was też były na przykład takie momenty, kiedy było gorzej, na przykład właśnie w czasie pandemii?
Tylko pandemia była takim newralgicznym momentem, że naprawdę było ciężko, ale wtedy robiliśmy zajęcia przez internet i wszyscy znaleźli sobie kawałek swojej przestrzeni w domu i próbowaliśmy to po prostu jakoś tak wspólnie ogarnąć przez internet i też było okej. No wiadomo, dużo fajniej tańczy się w ekipie na sali niż we własnym domu. No, Nie poddajemy się nawet jeśli właśnie jest pandemia, więc nie wiem, udało mi się zebrać też taki skład ekipy, która uczy tańczyć, że trochę czujemy się jak rodzina. I no jest tak przyjemnie, fajnie. Teraz też robimy ferie, tutaj na sali właśnie organizujemy ferie w MDS-ie i oczywiście zapraszam wszystkich, którzy chcą tańczyć, bo mamy ostatni tydzień ferii. Siedzimy od rana do wieczora na sali i tańczymy.
To taki trochę rodzinny biznes, bo także towarzyszą ci twoje dzieci.
Tak, Xavier i Fabka, oni tańczą też, to jest akurat ich grupa i oni tańczą, występują razem ze mną na koncertach, co zresztą też wiesz, ale też Xavier, no czy Fabka zajmuje się designem naszych rzeczy, a Xavier administracją, więc rzeczywiście jest to dość rodzinny biznes i naprawdę jest przyjemnie. Cieszę się, że oni gdzieś tam już mają własne skrzydła i wylecieli gdzieś do przodu, a jednak mamy jakąś taką wspólną pasję, mogą to robić, ja mogę się troszeczkę odsunąć, to jest bardzo przyjemne.